Zaraz będzie nas jakiś rolnik gonił i będą z tego problemy. Także jedziemy zobaczyć z drugiej strony zamek i zobaczymy, czy uda nam się do środka wejść, nie? Ja mam w planach, w ogóle miałem w planach wcześniej, zanim będziemy nakręcać ten materiał, żeby wejść do środka. Może uda się przekupić jakiegoś strażnika, strażnika złotym gazowanym. To wejdziemy do środka i zobaczymy.
Moi drodzy widzowie, byliśmy
W całym parku, w całym parku. Niestety nie udało mi się tego pana stąd, z tej budki przekonać, żeby mnie wpuścił i wam pokazać ten piękny zamek. Ten piękny zamek. Spójrzcie tylko, jak on będzie wyglądał fantastycznie. Tam jakaś drabina, widzę, jest. To pewnie będzie wszystko do rozebrania tutaj, no bo to nie wygląda na ciekawie, ale prawdopodobnie będzie zrobione tak, jak było, tak? Ten pomnik, który tutaj pomnik, ta figurka, która tutaj była, pokażę wam, w jakim